Witam serdecznie, Maciej Szubartowski, NALFwywiad dwanaście. Dzisiaj mam przyjemność gościć Adama Żabę, kapitana i legendę Drink Teamu. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Adam, jak trafiłeś do NALF?
To było tak, że pod koniec roku gdzieś dwa tysiące czternastego kolega ze studiów mówi mi właśnie, że grają gdzieś tutaj w halówkę na Nowej Hucie i że potrzebują zawodnika do drużyny. Ja mieszkałem wtedy dosłownie ulicę y, y, obok, więc powiedziałem jak najbardziej. No i trafiłem, rozegrałem wtedy y, od trzeciego meczu chyba zacząłem grać y, wtedy w sezonie. Nawet tak się złożyło, że nie mieliśmy stałego bramkarza, więc kilka meczów to w ogóle zagrałem jako bramkarz w którymś momencie. Nawet byłem w trójce sezonu ostatecznie, jeżeli chodzi o tych bramkarzy. No i tak zostałem potem, a jakieś chyba dwa sezony później było tak, że chłopaki, które były kapitanami, powiedziały, czy nie chcę przejąć zespołu. Jeszcze chwilę grali, ale ja już zostałem potem tym kapitanem.
Czyli trafiłeś bezpośrednio do Drink Teamu.
Tak jest.
Czy jesteś w stanie wyjaśnić nam wszystkim, skąd pochodzi nazwa drużyny? Wiem, że przejąłeś ją później, ale może masz jakiś...
Tak.
Masz jakieś
Myślę, myślę, że można się domyślać, jakie były genezy. Zresztą jakby przechodząc i rekrutując kolejnych członków, tutaj trzymaliśmy cały czas dzielnie tradycję i y, zawsze gdzieś y, ten drink też występował w tym, w tym, w tym zespole.
I za tobą.
Tak jest zawsze, jednak sportowcy, prawda?
Adam, co uważasz za największy sukces Drink Teamu w historii NALF?
Y, myślę, że to, że jesteśmy tymi jednak liderami awansów i spadków, to jest coś, co nie każdy może się pochwalić. Znaleźliśmy swoją niszę, którą gdzieś tam dążymy. Zawsze się śmieję do Dawida, że powinien dla nas ligą założyć, bo to jest ta, ta dla nas liga. Natomiast tak poważnie to myślę, że to, że ten Drink Team jest gdzieś tam kojarzony i myślę, że raczej lubianym zespołem wśród innych, to to jest chyba taki największy sukces, jak to mogę powiedzieć.
Tak, moim kolejnym pytaniem było, czy popierasz ideę stworzenia ligi pomiędzy A a B, powiedzmy O, w której jakby Drink Team będzie To będzie wasza liga.
Jak najbardziej, to jest nasza liga. No.
E, powiedz nam, jaka jest przyczyna słabszych występów Drink Teamu w tym sezonie? To są dwa zwycięstwa i sześć porażek, a jesteście w dywizji B.
No i to jest, to jest chyba za mało drink było, prawda, tych izotoników coś, coś ostatnio, nie? A poważnie to nie wiem, troszkę mam takie odczucie, że na przykład były sezony, gdzie graliśmy gorzej, a te wyniki były lepsze, a w tym mam takie, że gramy nieźle, co więcej uważam, że większość tych meczów gdzieś tam nawet dominowaliśmy, natomiast no nie wpadało, no a jednak piłka nożna się, to co w sieci się liczy.
E, powiedz nam, czy są jakieś specjalne kryteria przyjmowania osób do drużyny? W jaki sposób kompletujesz skład?
No biorąc pod uwagę, że jak powiesz, ej gruby i połowa składu się obróci, to wiadomo chyba o co chodzi, prawda?
Yy, czyli nie ma innych kryteriów związanych z nazwą drużyny.
Nie, nie, poważnie to przeważnie są jednak osoby gdzieś tam raczej z polecenia. Jak zdarzały się osoby, które z tego polecenia nie były, to raczej na tym źle wychodziliśmy, więc to są przeważnie gdzieś tam znajomi znajomych, co też powoduje, że mamy fajną atmosferę w drużynie i gdzieś tam się to trzyma i, i fajnie. Myślę, że też ze sobą współżyjemy.
Czy jesteś świadomy tego, że jesteś w czołówce NALF wywiadu? Mamy taki specjalny, specjalny intro i tam jest twój wizerunek między innymi.
Tak. Tak, ja się drę na Krzyśka Patyka akurat w tym momencie.
Okej, czyli naszego sędziego. Dobra, super. siedemnastego stycznia dwa tysiące siedemnastego. Mecz z Uniwersum Kraków. Czy kojarzysz może, dlaczego był to taki... Dlaczego jest to mecz, który wspominam?
Z Uniwersum y, mogę kojarzyć dwie sytuacje. Jedna jest taka, że był taki bardzo kosmiczny remis, ale to uważam, że nie o to chodzi.
To o to.
O to chodzi, tak.
Czyli bardzo dobrze pamiętasz, mimo że to było osiem lat temu. To był trzeci co do wysokości w historii, jeżeli chodzi o remisy. Gratuluję pamięci. Jesteś czternastym zawodnikiem w historii NALF pod względem liczby występów ligowych. To było dwieście czterdzieści cztery, nie, to są dwieście czterdzieści cztery występy przed tym sezonem. Jak ocenisz, jak liga w tym czasie się zmieniła?
Na pewno poziom bardzo wzrósł, zwłaszcza jeżeli patrzymy po dywizji A. Zawsze gdzieś tam ten przeskok dywizji B A był odczuwalny, co zresztą widać po moim zespole. Natomiast no, ta, ta czołówka powiedzmy gdzieś tam osiągnęła pewien poziom i rośnie jeszcze coraz bardziej. No a reszta tam powiedzmy doskakuje, ten poziom na pewno wzrósł przez te lata. Natomiast też mam wrażenie, że gdzieś tam się rozwarstwiły te ligi, w sensie, że ta dywizja A gdzieś tam tej dywizji B odjechała w którymś momencie dość mocno.
Co sobie najbardziej cenisz w NALF?
Ludzi. Myślę, że to, że jest to jakaś tam właśnie nawet tradycja, że ten co tydzień się tutaj gdzieś widzimy i to zarówno z chłopakami z zespołu, jak i z innymi zespołami, to jest jakaś taka, taki element cotygodniowego spotkania towarzyskiego, no a przy okazji też takiego sportowego wydarzenia.
A jakbyś mógł coś zmienić, czy byłoby coś takiego?
Yy, przyznam, że z takich rzeczy, no to pewnie drugi sędzia by dużo wniósł, to co w sumie ostatnio Dominik wspomniał, no bo wiadomo, jednak ciężko jest jednej osobie popatrzeć, co się dzieje na boisku, zwłaszcza że ja wiem często siedząc z boku, że jak widzę jakąś sytuację, jestem przekonany, że nie wiem, że osoba z mojej drużyny nie faulowała, a ta osoba do niej podchodzi i mówi, że faulowała, a z mojej perspektywy to zupełnie inaczej wyglądało. No to, no to tym bardziej sędzia, który musi tych nóg, że tak powiem, o wiele więcej naraz obserwować, ma, ma ciężko, więc na pewno gdzieś dwójka by, by pomogła, żeby to łatwiej ogarnąć.
Powiedz nam, co jest najtrudniejszego w prowadzeniu zespołu jako kapitan, kierownik?
No zebrać tych jełopów do, do, do grupy.
bo to czasami trzeba jak z dziećmi. Natomiast no już jesteśmy powiedzmy na takim etapie i w takim w miarę stałym składzie, że teraz to już jest to powiedzmy w miarę działa. No i tego, co teraz nagrywasz, i Krzyśka Szale do płacenia trzeba zawsze gonić, to, bo to jest tradycyjnie co roku moja gehenna.
Yy, tak, bo czy miałeś taki moment w trakcie bycia tutaj z nami w NALF, że chciałeś zrezygnować z gry albo z prowadzenia zespołu przynajmniej?
Z gry nie. Był taki jeden rok, że miałem, że chciałbym sobie pograć, a niekoniecznie być kapitanem, czyli żeby ktoś inny jednak zajmował się tymi rzeczami, a, a ja po prostu sobie przyszedł tutaj pograć. To taki jeden rok był. Nie pomnę, że to było tak z cztery czy pięć lat temu, ale był taki okres.
Yy, Okej. Czy wiesz, które miejsce w historycznej tabeli NALF ligowej ma Drink Team?
Yy, oj, wysoko, wiem.
Wysoko.
Wydaje mi się, że to jest pierwsza dwudziestka, ale nie jestem przekonany.
Oj, dużo wyżej. Znaczy, nie doceniasz swojego zespołu.
Wydaje mi się, że około czternastki mi się wydaje.
Szóste miejsce.
A to nawet nie wiedziałem, że to
Także tutaj też chciałem pogratulować, bo to oznacza, że macie rozegranych bardzo dużo meczów, ale też w międzyczasie musicie punktować, żeby się w tej tabeli tutaj tak wysoko znaleźć. E, dobra, e, teraz tak. E, twoja top pierwsza piątka w historii NALF.
to pierwsza piątka. Yy, No to myślę, że na pewno Dominik Karaś, z którym miałem okazję nie tylko grać jako przeciwnik, ale też gdzieś tam i towarzysko pokopać nieraz. No i po prostu z nim się super, super po prostu z nim e, gra. Na pewno Marcin Kluza to też jest osoba, e, która gdzieś tam e, bardzo, bardzo dobrze, e, no jest świetnym zawodnikiem po prostu. E, Z bramkarzy może powiem nietypowo, bo dawno go nie było, Marek Mroczek, z którym też bardzo dobrze mi się zarówno jakby towarzysko grało, jak i też po prostu do, dobre mecze przeciwko nami rozgrywał.
Mhm.
To mamy trzech. No myślę, że nie można oczywiście zapomnieć o super strzelcu Maćku tutaj moim rozmówcy. No i też trochę polecę prywatą młody, czyli Krzysiek Polewecki.
Z tego miejsca oczywiście pozdrawiamy też Marka Mroczka, bo dawno go tutaj nie widzieliśmy, także Marku, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo za twoją top pierwszą piątkę. Teraz nam powiedz, jak bardzo ciężko dzisiaj będzie rozegrać mecz bez Krzyśka, który chyba pauzuje za karę.
Tak, no będzie bardzo ciężko. Jak widzisz, umieściłem Krzyśka w tej mojej topce piątki, ponieważ uważam, że gdzieś tam jest jednym z lepszych zawodników ligi, to niezależnie od poziomu. Natomiast no, będziemy jak zwykle jeździć na dupach i zrobimy co się da, żeby, żeby wygrać.
To jak oceniasz ten sezon, jak się może zakończyć dla was?
No, To nie będzie dobry sezon na pewno. Teraz pozostało tak naprawdę spróbować dzisiaj wygrać, no a potem uzyskać jak najlepsze wyniki i może jeszcze zostać mistrzem przegranych, że tak powiem.
Ostatnie pytanie, że tak powiem troszkę od publiczności. Ile musiałeś zapłacić Szubartowskiemu, żeby zagrał jeden mecz u was? I czy ten transfer się spłacił, plus czy koledzy z drużyny przez to, że zapewne stworzył się komin płacowy, nie narzekali?
No, biorąc pod uwagę, że to był tylko jeden mecz i jeszcze w kontrakcie było, że jest mecz z hat-trickiem i ma być hat-trick, hat-tricków, a strzeliłeś tylko osiem bramek, no to widać, co poszło nie tak, dlatego no, no finanse poszły, na drinki nie było, teraz forma jaka jest, zbieramy się do tej pory po tym.
No, dokładnie. Super. Adam, dziękuję bardzo. Życzymy powodzenia w dzisiejszym spotkaniu. No i widzimy się na pewno na parkiecie. Wszystkiego dobrego.
Dzięki wielkie.